Wielkanoc, wspaniałe, najradośniejsze święta chrześcijańskie w naszym kraju, kojarzą się z obficie zastawionym stołem, malowaniem jajek oraz chlubą i osobliwością polskiej kuchni, babami i mazurkami.
Wielkanoc, w pierwszych wiekach nazywana Paschą, jest największym, najstarszym, bo najwcześniej ustanowionym i najuroczyściej obchodzonym świętem wszystkich chrześcijan, odprawianym na pamiątkę męki i śmierci i przede wszystkim chwalebnego zmartwychwstania Chrystusa.
Wielkanoc zaliczamy do świąt tzw. ruchowych, ponieważ każdego roku przypada pod nieco inną datą. Zgodnie z ustaleniami Soboru Nicejskiego w 325 roku Wielkanoc obchodzimy pomiędzy 22 marca a 25 kwietnia, w pierwszą niedzielę po pierwszej wiosennej pełni księżyca.
Wielkanoc jest wielkim świętem wiosennym, jest triumfalnym świętem nieustannie obdarzającego się życiem. Święta wielkanocne mają bogatą tradycję, są niezwykle barwne, towarzyszy im wiele obrzędów. Po Wielkim Poście, kiedyś bardzo ściśle przestrzeganym, ludzie z niecierpliwością czekali na odmianę o wielu wielkanocnych obyczajów. Pamiętamy także dzisiaj, dzięki nim świąteczne dni są bardziej radosne. Oto niektóre z nich.
Niedziela Palmowa, od niej zaczyna się Wielki Tydzień, kiedyś nazwano Kwietną lub Wierzbą. Tego dnia w kościele święci się palmy. Współcześnie ludzie najczęściej kupują gotowe, dawniej robiono je samodzielnie. Palemki, rózgi wierzbowe, gałązki bukszpanu, malin, porzeczek. Ozdabiano kwiatkami, ziołami, kolorową bibułą. Po poświęceniu palemki biło się nią lekko domowników, by zapewnić im szczęście na cały rok. Rózga bije, nie zabije, wielki dzień za tydzień. Wielkanoc za 6 noc. Połknięcie jednej poświęconej bazi wróżyło zdrowie i bogactwo. Zatknięte za obraz lub włożone do wazonu palemki chroniły mieszkanie przed nieszczęściem i złośliwością sąsiadów.
Przed Wielkanocą robimy wielkie świąteczne porządki, nie tylko po to, by mieszkania lśniło czystością. Porządki mają także symboliczne znaczenie. Wymiatamy z mieszkania zimę, a wraz z nią wszelkie zło i choroby. Wielka Sobota jest dniem radosnego oczekiwania. Koniecznie należy tego dnia poświęcić koszyczek z jedzeniem. Nie może w nim zabraknąć baranka, symbolu Chrystusa Zmartwychwstałego, mięsa i wędlin, na znak, że kończy się post. Święcimy też chrzan na znak goryczy męki pańskiej, masło, oznakę dobrobytu, sól dającą smak i konserwującą potrawy, kawałek chleba jako znak codziennego pokarmu i jajka, symbol narodzenia i nowego życia. A teraz coś dla dziewcząt.
Uwaga dziewczyny! Jeżeli w Wielką Sobotę obmyjecie twarz w wodzie, w której gotowały się jajka na święconkę, to znikną piegi i inne mankamenty urody.
Podczas
Obchody religijne Wielkanocy, czyli Niedzieli Zmartwychwstania, rozpoczyna odbywająca się wczesnym rankiem procesja i msza, zwana rezurekcją, w której niesie się figurę zmartwychwstałego Chrystusa. Wtedy to biją dzwony i słychać radosne Alleluja! Po rezurekcjach zasiadamy do świątecznego śniadania. Najpierw dzielimy się jajkiem, i składamy sobie życzenia. Przypomina to obrzęd dzielenia się opłatkiem w Wigilię Bożego Narodzenia i jest tak samo wyrazem wzajemnej życzliwości, miłości i przyjaźni. Dopiero potem rozpoczyna się świąteczne śniadanie trwające zwykle wiele godzin. Pierwszy dzień świąt, Niedzielę Wielkanocną, spędza się ogólnie w gronie rodzinnym, przy zastawionym stole, aby razem z bliskimi cieszyć się wielkim świętem, a także sobą i dobrym jedzeniem.
Podczas śniadania wielkanocnego dzielimy się święconym jajkiem na znak zdrowia i szczęścia całej rodziny. Zwyczaj malowania jajek jest bardzo stary. Związane z nim były od zawsze różne praktyki magiczne. Wierzono, że pisanki mają moc odpędzania zła, przyciągają szczęście i powodzenie, a święcone chronią przed ogniem, zapewniają zdrowie i bezpieczeństwo. Wielkanocne pisanki, kraszanki czy malowanki to jaja kurze, gotowane na twardo i odpowiednio kolorowane różnymi metodami. Greckie podanie z X wieku mówi, że zwyczaj malowania jajek na Wielkanoc zapoczątkowała święta Maria Magdalena. Podobno było to tak.
Gdy Maria Magdalena płakała przy pustym grobie Jezusa, ukazał jej się anioł i rzekł: Nie płacz, Mario, Chrystus zmartwychwstał. Uradowana pobiegła do domu i ze zdumieniem stwierdziła, że jajka, które były w misce, stały się czerwone. Wyniosła je na drogę i podarowała przechodzącym akurat apostołom, mówiąc im, że Jezus zmartwychwstał. Wtedy to z jajek wyfrunął ptak i odczytali to jako znak, że po śmierci następuje zmartwychwstanie.
W Polsce znana jest zabawa pisankami. Każdy z Was może spróbować pobawić się w święta. Pisanki turla się po świątecznym stole, tak żeby się zderzyły, lub stuka się czubkiem w czubek. Czyja pisanka pierwsza się stłucze, ten przegrywa.
Lany poniedziałek, śmigus dyngus, święto lejka. To zabawa, którą wszyscy doskonale znamy. Oblewać można było wszystkich i wszędzie. Wymoczone tego dnia panny miały większe szanse na zamąż pójście, a jeśli któraś się obraziła, to nieprędko znalazła męża. Obecnie w lany poniedziałek polewamy się wodą lub perfumami. Warto pamiętać chociaż symbolicznie o tym dniu i sprawić mokrą niespodziankę znajomym czy rodzinie. Należy jednak pamiętać, żeby nie wyrządzić nikomu krzywdy i nie oblewać ludzi starszych.
Jest to drugi dzień świąt wielkanocnych i należy związane z nim zwyczaje pielęgnować, aby podtrzymywać tradycję, a tradycja to przekazywanie z pokolenia na pokolenie baśni, legend oraz zwyczajów, zwłaszcza tych świątecznych. Do zwyczajów świątecznych należy również przekazywanie i składanie sobie życzeń i my również chcemy z tej okazji złożyć Wam życzenia. Posłuchajcie, niechaj święta Wielkiej Nocy będą pełne boskiej mocy, żeby zdrówko dopisało i jajeczko smakowało.
Kolorowych jajeczek, bocianych owieczek, rozkicanych króliczków, pyszności w koszyczku, a przede wszystkim udanego uciekania w dniu Wielkiego Lania.
Pogody, słońca, radości, w niedzielę dużo gości, w poniedziałek dużo wody, to dla zdrowia i urody. Dużo jajek kolorowych, świąt wesołych oraz zdrowych.
Oby zdrowie dopisało i jajeczko smakowało, by mieszkanie tuczyła, atmosferka była miła, a zajączek uśmiechnięty przyniósł wreszcie te prezenty.
Smacznej ślinki i jajeczka w ten świąteczny ranek, a w koszyczku wielkanocnym samych niespodzianek.
Alleluja, echo głosi, alleluja, dzwony biją, Chrystus bowiem zmartwychwstały, w nasze serca pokój wnosi. Malutki baranek ma złote różki, pilnuje pisanek na twarce z rzeżuszki. Gdy nikt nie patrzy, chorągiewką buja i beczy cichutko. Wesołego Alleluja!
Wesołego Alleluja!
Spróbuj przyznać sama, wesołego alleluja, napisała mama.
Z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych życzymy wszystkim zdrowia, spokoju i wytrwałości.
Niech to będą dni pełne słońca, rodzinnego ciepła i pozytywnej energii. Niech dadzą Wam siłę do życia i przezwyciężenia wszelkich trudności.
Życzymy Wam czerpania radości z bliskości tych, których kochamy i umiejętności cieszenia się każdą dobrą chwilą.
Wiele ciepłych uczuć i słowa wsparcia chcielibyśmy skierować też do naszych gości z Ukrainy, a w szczególności do naszych uczniów i ich rodzin.
Życzymy Wam i Waszym rodakom, aby wojna jak najszybciej się skończyła, żeby Ukraina obroniła niepodległość, a jej mieszkańcy mogli spokojnie i szczęśliwie żyć w swojej wolnej ojczyźnie.
Mamy nadzieję, że będziecie się u nas czuć dobrze i bezpiecznie, a my ze wszystkich sił postaramy Wam pomóc w przetrwaniu tego trudnego czasu.
Niech ten czas zwycięstwa nad śmiercią przyniesie nam wszystkim nadzieję i optymizm, wleje w serca wiarę w lepszą przyszłość i bardziej przewidywalny, bezpieczniejszy świat. Zdrowych i spokojnych świąt!
Zdrowych, spokojnych świąt!